Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dark Souls dwa D L C, trzeciego D L C, czyli The Crown of the Old Iron... Tak, Old Iron King. Aha, aha. Ivory King. Króla Kości Słoniowej, jak to przetłumaczyli. Słuchajcie, nadal niestety mój głos nie domaga, także za co przepraszam serdecznie. Jesteśmy w tym miejscu, do którego chciałem tak naprawdę ostatnio dojść, ale niestety te typy, które tutaj były w pobliżu, e, mi przeszkadzały i to bardzo, bardzo, bardzo. Zobaczcie. Ten gno-, gnojek tutaj rzuca do nas tymi dzidami, jak oczywiście byśmy tam do niego podeszli, no to byśmy mieli problem z tymi tutaj panami, którzy sobie klęczą. Więc zastanawiam się, czy po prostu nie zestrzelić ich, a to ciekawe, bo na przykład w tym momencie nie mogę ich namierzyć. Wow, panie, panie, panie. No i się teraz zbierają, tak? Wow. I wbrew pozorom, słuchajcie, oni są naprawdę mocni. Mocni pod tym względem oczywiście, że nas mogą nieźle dziabnąć, ale mają mało życia. Dobra, co tu jeszcze macie ze sobą? Przepaskę, o Boże. Przepaskę mogę wziąć od niego. Od tego nie mogę już, tak? Dobrze. Wow! Plecki? A, jeszcze nie załapaliśmy na plecki, to było dobre. <clears throat> Przepraszam, ale tak mi głos za nie mógł. Oczywiście widzę masę komentarzy już i poprzed, pod poprzednim materiałem e, poniedziałkowym z This War of Mine i pewnie pod tym, że o, ale se to zapił w, w weekend. Odsyłam do, odsyłam, o właśnie, klucz do strażnicy garnizonu. Odsyłam do, poprze-, do materiału vlogowego na temat alkoholu, także nie będę wam tutaj mówił dlaczego, ale jeżeli ktoś nie widział, a jeżeli ktoś widział, to pewnie pouczy niektóre osoby, które pewnie jakoś tam złudnie myślą, że o, se to wiadomo co, tamto, tamto. O, odpalono ognisko, Boże, o, ja wam zawodzę. Odpalono ognisko, nie, nie dostrajanie. E, podróż, słuchajcie, wszystkie ogniska już w D L C mamy odpalone, także nie jest źle. W tym momencie, słuchajcie, co robimy? Wchodzimy tutaj. Sprawdźmy. Ale śmiesznie wskoczyła nasza postać do, do trumny. I zobaczcie, z górki na pazurki, saneczkami. Pięknie. No szkoda, że nie pokazali nam całej drogi, również szkoda, że nie mogliśmy, e, tym właśnie, tą trumną sterować, no ale cóż turywać, cóż zrobić. Mm, mam nadzieję, że jazda była spoko. Chciałbym sam tak, nawet tak zjechać. Co prawda może nie w trumnie, bo to jest dość freaky. Okej, słuchajcie, jesteśmy na, w mroźnych ob-, na mroźnych obrzeżach. Problem jest jeden tutaj, że gówno widać. Tak się brzydko wyrażę, ale to chyba naprawdę dosadnie nie, można tak określić, że gówno widać.
Dlatego, że tu jest niezła zamieć. Tutaj znajduje się ostatni boss D L C, e, który jest o bossem nieobowiązkowym, alternatywnym. Ale jak zazwyczaj ja to robiłem, e, i zazwyczaj jak to robiliśmy, e, przejdę oczywiście, przy-, postaram się oczywiście przejść wszystkich bossów. I teraz tak, co jakiś czas, co jakiś czas nam ta, ta nasza mgła się troszeczkę, mgła się, mgła, mgła troszeczkę i ta zawierucha opada, dzięki czemu możemy na przykład właśnie zauważyć, e, kolejne miejsca, do których warto by było pójść, w których warto by było przyzwać na przykład właśnie jakieś N P C. Ja tutaj przy-, przyzwałem właśnie N P C Kseni Fiwa, czy Ksieni, czy Ksieni Fiwa i głowa Vengarla, którą dobrze znamy. I teraz trzeba obrać dobry kurs, e, na... No właśnie, dobry kurs. Od jednego, te, od jednego takiego zabudowania do drugiego. Tak naprawdę możemy... Ej, ke, głowa Vengarla mogłabyś mi nie zasłaniać. I zobaczcie, teraz jedno wielkie gówno widać, za przeproszeniem. We, głowa! W takich zabudowaniach możemy znajdywać różne skarby. Ale czy to jest naprawdę warte tego wszystkiego? Nie sądzę. Z tego względu, że za chwilę będą nam tutaj próbować... No właśnie. Już właśnie to jest to. Kurde, aż się zląkłem, no. Taki oto brzydki... Up. Taki oto brzydki właśnie brzydal. Kuń. I słuchajcie, to jest taka droga właśnie przez mękę. To jest właśnie taka droga przez mękę, jeżeli chodzi o dojście do bossa. Nie ma szybszej drogi dojścia do bossa niż właśnie tak, chyba że ja o czymś nie wiem, ale raczej wiem. Także no, mamy tych N P C, którzy w sumie tam pomagają nam jakoś odganiając te kunie. One się respią cały czas, ich się nie da zabić. One się będą respić i to w kolejnych podejściach, i to w tym samym podejściu również będzie ich nieskończona ilość. Jeżeli będziemy szli dłużej, to one będą przychodzić, przychodzić, przychodzić. Mogłaby opaść ta mgła, bardzo bym był wdzięczny. O, super, widzę kolejną, mm, kolejny punkcik, do którego musimy dojść. Jak widzicie, a, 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 a. Tam jest jakiś żołnierz, tego akurat na tego, na tego nie zwróciłem uwagi. Opa! W pizdu wylądował, no. No nie mnie, no co jest? Masz tam innych.
Dobra, gdzieś w tamtym kierunku, dobra. Ksienifiwa, kurde, ona jest czarodziejką, tak naprawdę rzucającą cudy, nawet można było to usłyszeć tym dzwonkiem, że posługuje się tym dzwonkiem, ale no zbyt dużej wytrzymałości nie ma. Hmm. Okej, ten też nie jest bossem, ten też nie jest bossem, więc możemy sobie go obejść. Nie jest on nam potrzebny do niczego tak naprawdę. Zrobi nam tylko niezłe kuku, a ja... Aż ty w mendo pałkowata, no. Zajmij się czymś innym. Ten człowiek, kurna, zniszczy sobie... A, zaraz spadnę pewnie do jakiejś przy-, przepaści. Jeżeli zaraz mi się mgła nie opuści, to ja nie będę wiedział, gdzie iść. Bo to jest jedno wielkie mleko. Okej, jest, dobra. Jedno wielkie mleko. I postaram wam się pokazać bossa. Tylko że może bym tam zlazł na dół, co? O właśnie, tędy. No niestety nasz jeden N P C praktycznie jest out of order. Czyli jest tętka. No nie mówcie mi, że tutaj do mnie coś doleci. I mam nadzieję, że moje N P C nie spadną na dół. Idą w ogóle tutaj, czy nie? Walczą tam, ostro walczą. Eee, głowa Węgarla tam nieźle walczy. Ciekawe, czy, je, czy one, te N P C, jak ja odejdę dalej, to one na przykład się zrespią gdzieś tutaj koło nas. Możecie już lekko sobie usłyszeć, co tutaj się dzieje i kto za tym stoi. Widzę, że głowa Węgarla sobie tam ostro nie radzi z nimi. Zastanawiam się w ogóle, czy się napiłaś Estusa? Nawet nie wiedziałem, że możecie pić Estusa. No nie wierzę, no czy ja mam mu iść pomóc? Oh shit, tam są aż trzy. O, w dupę cię. Nie ma opcji. Będę musiał to jakoś inaczej obejść. No nic, głowa Węgarla chyba ewidentnie jest w niełasce trzech reniferków. Ale to tak świątecznie można powiedzieć. Dobra. My tu pitu pitu, a świnie w pomidorach, może zostawmy go, a ja wam pokażę przynajmniej, bo na pewno za pierwszym razem go nie przejdę. Mianowicie bossa. Nawet nie wiedziałem, że on tak, tak dużo estusów mogą wypijać. Patrzcie, jeden kotek, drugi kotek. To są te po prostu piękne, piękne, piękni bossowie, których tak bardzo kochamy. Także to nie jest jeden kotek. Są dwa kotki. Oh shit, i o wiele, wiele mocniejsze. O, głowę węgarla mamy.
Nie, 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 nie. Oh shit, właśnie, tak też myślałem, że tak może to się skończyć. O, nie, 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 nie. Tak też myślałem. Niby zarzuciłem na siebie to ponowne, że tak powiem, second life. Ale no niestety, niestety, nie udało się. Nie udało się, dlatego że widzicie, nawet nie mam możliwości, niby wstałem, ale zanim ja wstanę, no to niestety kiciusie zdążą wyprowadzić kolejny atak. W pojedynkę bardzo ciężki boss. W kilka osób myślę, że jest do przejścia. Tym bardziej jest do przejścia, jeżeli na przykład byśmy spróbowali e, zaatakować z jakimś innym graczem. Ale tego innego gracza niestety nie jestem... Znaczy, ostatnio nie zwróciłem uwagi, żeby tu był jakiś inny gracz. Byli do przyzwania tylko N P C. Dobra, i za każdym razem trzeba tam wjeżdżać. Tą trumną. A jejku, jejku. <coughs> Szkoda, że nie ma jakiegoś szybszego na przykład skrótu odblokowywanego. Okej, zwiedzilibyśmy tą zawieruchę, tą lokację, mroźne obrzeże, czy jak się tam zwą. Zwiedzilibyśmy, okej, widzieliśmy, ale mogliby dać jakiś, <clears throat> nie wiem, portal, cokolwiek innego, bo teraz to tutaj to ja widzę jedno wielkie gówno. A sobie poczekam chwilę i na przykład tak, dobra, wychodzę z tej trumny, teraz poczekam, aż opadnie mgła, żebym wiedział następnym razem, w którą stronę się dokładnie kierować, a nie musieć czekać, aż mgła opadnie, bo tak to, to ja tutaj nic nie widzę. Następnym razem ja nawet jak nic nie będę widział, to będę wiedział, w którą stronę iść od tego, jak ja wyjdę z trumny. To trochę mi uprości drogę, nie? Będę mógł zapinkalać od razu tam, gdzie trzeba. Aha, czyli za siebie. No okej. Okej. Szkoda, że tutaj nie ma do przyzwania innych graczy. Są tylko i wyłącznie znaki przyzwania tych N P C. No co nie jest niczym fantastycznym. Głowę pan Garlike Senifivo. Czy może inaczej źle... <clears throat> źle może e, wymawiam to. No nic, wiecie co? Wiecie co? Ja was... E, zobaczymy się najwyżej pod bossem. Zobaczymy się pod bossem. No nie chcę was tutaj męczyć oczywiście tymi kolejnymi e, przejściami przez tą zawieruchę, bo tutaj nic nie widać. Okej, jest ludziska, jesteśmy tutaj z graczem. Tak naprawdę jedyny w ogóle znak przyzwania od długiego, długiego czasu znalazłem, to jest S-Trip. E, jeżeli dobrze przeczytałem jego nick. Włada dwoma wielkimi mieczami, co jest dosyć ciekawą opcją. Ale okej, dobra, to ja się w takim razie też uleczę.
Ja się w takim razie też uleczę. Wezmę sobie, zjem to, czyli wysuszony korzeń. Wezmę sobie żywicę. I wezmę sobie balsam ze starej narośli. Okej. Here we go. Zobaczymy, czy uda nam się szybko rozwalić tego pierwszego przyjemniaczka. Mam taką nadzieję cichą. Okej. Nie było tak źle. Mogło być zawsze lepiej. O, nie mówcie mi, że obydwa tutaj przyleciały. O, shit. Naprawdę? Naprawdę obydwa tutaj wlazły już? Tak szybko? O, ale zawinął. Dobra, głowa Węgarla będzie tutaj jakimś swojego rodzaju... Łop, swojego rodzaju gościem, który... O! O, o, o! No nieźle, niezłe baty zbiera, nie powiem. Dobra, ja muszę się zlokować na jednego. No już, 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 koniec, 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 koniec. O, pięknie, ładny, ładna wbita. W takim razie został ostatni, czyli Zelan. A! Ale zawinął wszystkich. Dobra, ja się spróbuję uleczyć. O, shit. Nie, nie, nie. Dobra. Uwaga. Uwaga, zarzucił na siebie bufka. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze, zjem to. Założę to. Trzeba uważać, bo czasem nie wiem, czy to na mnie nie będzie leciało. Właśnie. To będzie na mnie leciało. Okej. W takim razie zbufiony pan. Nic nie widzę. Nic nie widziałem, totalnie nic nie widziałem. Wow, nie, nie dzisiaj. O, o. O, nie, nie, nie. Nie to! O, shit, ale zrobiłem głupio. Jeszcze jedno by się przydało, okej. Dobra, zostało mało mu życia, nie spierdzielmy tego.
Bo jego życie się oczywiście regeneruje w tym momencie, ale myślę, że no, ostatni, ostatni strzał jest. Udało się. Udało się w pojedynkę. Byłoby to naprawdę, naprawdę trudne. Dusza Luda, zwierzaka króla i dusza Zelana. Przepraszam, że pewnie wam jakąś, jakoś wam tam e, krzyczałem do mikrofonu. A, udało się. Dzięki Acid Trip, jeżeli to był jakiś e, gracz, który być może kiedyś do mnie zajrzał na kanał, e, to serdecznie dziękuję za pomoc. E, myślę, że bez tej pomocy to by było bardzo, bardzo trudne, bo nawet i z tymi dwoma N P C, jeżeli bym doszedł tutaj w sposób, no, z ich maksymalną ilością życia, to ja również mógłbym tutaj ponieść dosyć srogie, znaczy doznać dosyć srogich obrażeń, bo jednak zauważyliście, ten Zelan po jakimś czasie niestety bufował się tak zwanym berserkerem, no i mógł sobie spokojnie regenerować swoje życie. Nawet szybciej niż ja mu te obrażenia zadawałem. Więc tutaj trzeba by było na to uważać, wziąć to pod uwagę i na przykład, nie wiem, czekać aż czekać aż, aż, aż mu ten buff zejdzie. No dobra, no to w takim razie chyba coś mi się zdaje, że jeżeli tego dotkniemy, to wrócimy sobie do miejsca, z którego chyba tutaj wchodziliśmy. Jeszcze tego nie wiem, bo na live w sumie nie udało nam się pokonać właśnie tych dwóch kociaków. Skończyłem na tym i stwierdziłem, że mówię, a pierdziele, już nie, nie będę się z nimi męczył. Ale powiem wam szczerze, że teraz jak nagrywałem, to pokazałem wam właśnie ten ostatni moment, ostatnią e, akcję, w której no jednak udało mi się coś zdziałać. Podejdziemy sobie do mm, Majuli, bo już tak naprawdę wszystkich bossów D L C pozabijaliśmy. Młot Świętego Dzwonu, no proszę. Chyba nie mam takiej broni. A i warto czekać teraz na kolejne D L C, bo podobno ma być. Znaczy to na pewno, że Dark Souls dwa ma wyjść również na PlayStation cztery w odświeżonej wersji i ma być troszeczkę pododawanych mobów. Nie wiem, czy pododawanych ma, czy mają być pododawane lokacje, a bardzo też możliwe, niedokładnie to przeczytałem. E, naprawmy sobie, o widzicie, mm, niestety dwa, po, dwie poprzednie akcje, albo i trzy, nie udały mi się, także pokazałem wam dopiero czwartą.
I'll be around if you make it back.
Nie chciałem was zanudzać oczywiście. sto pięć tysięcy dusz, nie jest źle, chociaż mogło być lepiej. I jeszcze wam obiecałem tego, e, oczy-, o, obiecałem wam oczywiście, e, pójście do Vendricka, bo być może Vendrick <clears throat> coś ciekawego nam będzie chciał przekazać po zdobyciu tych wszystkich trzech koron, albo na przykład po, po zdobyciu tej, e, trzeciej, bo zawsze po jakiś tam miał komentarz do naszych poczynań. Zobaczymy, czy coś tym razem również nam powie. Mam nadzieję, że nikt nam tutaj nie będzie przeszkadzał. Zobaczcie, że ja odczuwam oczywiście, że gra o wiele płynniej chodzi w takich zamkniętych lokacjach, e, niż właśnie w takich mroźnych zawieruchach. To, to, to było naprawdę ciężkie dla konsoli, zwłaszcza jak było bardzo dużo efektów, e, i Plus ta zamieć, prawda? Więc bardzo dużo efektów było tutaj i no niestety ta konsola jednak tak średnio wyrabiała. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie takich problemów, tym bardziej, że w sumie nie wiem, co mógłbym tutaj jeszcze wam pokazywać. Ciekawe, dajcie znać w komentarzach, czy ktoś by chciał coś więcej z D L, w ogóle z Dark Soulsa, czy chcielibyście coś, żebym wam pokazał więcej. I zobaczmy, czy jakieś wspomnienie związane z królem Vendrickiem po zdobyciu tej trzeciej korony, którą zdobyliśmy już wcześniej, czy jakieś wspomnienie jest. Zobaczmy, co Vendrick ma nam do powiedzenia. Także aspekt fabularny.
Seeker of fire, I see you've subdued another foul creature. One of the Father of the Abyss spawn. That confounded quintessence of humanity. The Abyss once had form, but then dissipated. And yet, traces of its existence endured. Each fragment, thirsting for power, spread dark with no relent. My dear Chandra was one such fragment. A feeble, tiny thing that thirsted for power more than any other. Driven by insatiable lust for a worthy vessel. Fire came to be, and with it disparity. Heat and cold, life and death, light and dark. Dark was seen as a curse. Shadow is not cast, but born of fire. And the brighter the flame, the deeper the shadow. Inherit fire and harness the dark. Such is the calling of a true leader. Dark was seen as a curse.
Czyżby nasze?
Shadow is not cast, but born of fire.
No to już chyba już było, nie?
And the brighter the flame, the deeper the shadow. Inherit such
To już było.
dark.
Kolego, powtarzasz się. No nic, no w takim razie wysłuchaliśmy Vendricka. E, także nie mamy tu już nic więcej do zrobienia. Wszyscy bossowie padli i o to tak naprawdę w Dark Souls chodziło. E, I tyle, i tyle. Czekamy na to e, odświeżenie serii, czyli ten remake na PlayStation cztery. Mam nadzieję, że będzie dobry. A tymczasem ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.